Direct Beats dot com.
Rytm zatrutej narracji, sekta w tonacji śmierci. Fakty pośród abstrakcji, masz potrzebę uklęknij. Duszy głębi dosięgnij, przegnił dawno krzyż w sercu. Czy to zwiastun tragedii, zwycięstwo innowierców. Sekta naucza ślepców, pomóc szczęściu to sztuka. Brudne ręce zwycięzców, jaka z tego nauka? Dojrzysz jak zaczniesz szukać, w niebie oznaki są wszędzie. Dobra chęć piekieł plukasz, budzi się wielki niedźwiedź. Odłóż fałszywą księgę, przerwiesz sen, ja was gniecie. Na życiowym zakręcie, w twarz dmą wichry zamiecie. Myślcie, a zrozumiecie, ty nie przeceń możliwości. Brudne skrzydła wyrzeczeń w sidłach niedorzeczności. Tam naprzeciw ludzkości rzucasz kośćmi, czy wygrasz? Nosił wilk razy kilka, się skurwysyn doigrał. Sekta przeklęta Biblia, kto nie wytrwa, ten zginie. Fakty pośród abstrakcji, błaźnisz się, a czas płynie.
Emocjonalnie tępi światopoglądowa pustka, zaślepieni do głębi, praktykujący gusła, ślepo wpajany dogmat pieczętują rozmodleniem z dziada pradziada, z pokolenia na pokolenie. Przejmują brzemię w zamian za obiecywaną świętość. Zgięcie kolan nie poparte refleksją, ich duchowi mentorzy miłują prawdę ukrywać, molestowanie dzieci zamiatane pod dywan. Fakty pośród abstrakcji, podane jak na dłoni, mej racji nie podważysz, ona sama się broni. Tak samo wielkiej zmiany nie oczekuj po wyborach, do wiatru wystawiany każdy jeden elektorat. Ideologia chora, ora mózgi naiwniaków, szerokiego myślenia nie nauczą się za chuj. Prawdę ratuj, istnieje jedna, uniwersalna, czasami leży na dnie, nie spada jak z nieba manna.
Porażka za porażką, noga w bagno, znów na dno. Foliowy worek z czaszką, z nas zawartość ponadto. Ciąg dalszy katastrof, z buta w klasztor za zbrodnie. Niezapomniany widok, krzyki z płonących okien. Anioł z diabelskim wzrokiem, totem prawdy dla ludu. Skradzione miłosierdzie, głosy męki za murów. Życie w cugu jak ubój, pułap cudu po strzale. Zabierze sponiewiera, zanim wypowie zdanie. Przyjmij karę na bary, wiary nie trać przy linczu. Każdy kolejny cios przybliża cię do spoczynku. Niewolnicy uczynku, częścią czarnego punktu. Walcząc we wnętrzu ciała, nie masz prawa ratunku. Przeciek życia szalunku, zamęt struktur parszywych. Abstrakcyjne podejście, katolicy bez winy.
Zamiast faktów mydliny, zrobisz kroki, w nie wdepniesz. Fakty pośród abstrakcji, pomyśl zanim uklękniesz.